No i witam was w kolejnym vlogu. Akurat tu jestem na polu. Zawsze ten obiektyw zakurzony. Jestem tu na polu i już mam poprasowane te, ten owies. No i już mogę, mam, mogę wam powiedzieć, że no nie ma jakoś tego szałowo. Fakt, że bale są po prasie zmiennokomorowej z nożami, ale dwa hektary trzydzieści tego jest. Było z tego jedenaście bali i jeden taki mały. Nie wiem, czy to dużo, nie mam to z czym porównać. Pojęcia nie mam. <laughs> Jak widzicie, słoneczko fajnie świeci. Firmowo czapeczka tradycyjnie. <laughs> Trzeba będzie już ją zwolnić pomału ze służby, bo się już zużyła i wziąć nowo tej samej firmy. <laughs> Tak wygląda ten bal. O, Pōnbōczku, zapomnij, że ruszysz. Za Chiny. <laughs> Trochę się takie jajo zrobiło, ale to przez to chyba, że to za wąsko zgrabił. O, tu już pierwsze jęczmienie, co były siote. Widać to tam? Widać, już się zieleni. A mój jęczmień jeszcze dalej w worku. Dobra, nie musicie mi tu prawić morałów, że to już za późno. Ja wiem swoje. W zeszłym roku w połowie października sioł jęczmień ozimy i też urosnął. I był zajebisty plon. <clears throat> Jakieś dziwne odgłosy tu jakaś słyszę. A niby jakiś daleko helikopter leciał czy coś. Ja nie wiem. Ale tu mam fajnie wygolone. Akurat na tym kawałku, co tu widzicie, co mi zajeździli przed tym tak ładnie na tym owrociu, na owrotniku, to będzie robione zimowo orka. Tu już był gnojdowany w podorywka, a potem będzie robione zimowo orka i będzie czekało do wiosny na kukurydza. Może jeszcze coś zdążę odbić, bo wiadomo, może ten owiec jeszcze odbije. <clears throat> Ach, i jeszcze jakoś dodatkowo mosa w ziemia przyjdzie. W sumie mamy dzisiaj siódmy? Chyba siódmy październik.
A już wiem, co słyszę. To walec tam jeździ po drodze. Nie. A, to sąsiad sześćdziesiątką sieje. <laughs> Helikopter to dowalił. O, jedenaście bali i taki pierdołek. O, nawet tego pierdołka ruszyć nie idzie. <laughs> No, a tam ich widać. No, tam jeszcze w dół oczywiście też. No, także nie wiem. <laughs> Musicie wy mi napisać, czy jedenaście bali i pół z prasy zmiennokomorowej z nożami to jest dużo, mało, normalnie, z ponad dwóch hektarów. Nie wiem. Ech, pojęcia nie mam. Tu sobie od znajomego pożyczyłem taką laweta. Dzięki, Gabryś. Moje przyczepy stoją z pszenicą i czekają na lepsze czasy, aż może zdrożeje. A ja mam taki mały problem, bo kupiłem sobie nowe ramię, bo stare się złomało. Tu na dziurze na śrubie. I to jest dłuższe. Jak popatrzycie, widzicie, po skosie idzie szyna. Czyli przyjdzie mi dokupić drugie nowe. No zresztą tu jest rzeźba prze, przepiękna. Ale się sprawdzą. <laughs> Dobra, już nie, nie, nie podejmujemy tematu, to jest do wymiany i tyle. No, że jedno mnie zastanawia, nie? Czemu oryginał, który nie był skracany ani nic zrobione, no po prostu na, zespawany i dołożone wzmocnienia, jest krótszy o cztery centymetry od oryginału firmy Wareński. No tego nie wiem. Oczywiście jeszcze też wieszak też do wymiany. To kiedyś ojciec kupił takie coś. Jak widzicie, <laughs> zbyt górnolotne to to nie jest. Chciałem to rozkręcić, ale się okazuje, że ten gwint w środku już przeskoczył. Zresztą obejrzyjcie, jak to wygląda. To są nowoczesne zamienniki. Że ten zamiennik ma już z piętnaście lat. Strach pomyśleć, jako teraz to wykonują. A ta laga też nie jest w jednym kawałku. To jest dospawywana końcówka. Mam nadzieję, że spawacz był sensowny. O. Zresztą oryginał? Nie, oryginał nie, nie wiem.
Ciężko uznać, czy to jest spawane, czy to jest wykute. Nie wiem. Serio nie wiem. Fakt jest taki, że przyjdę kupić drugo nowo, żeby <laughs> było na równo. I wieszaczek. A jedna taka laga waryński kosztuje czterysta dwadzieścia złotych w sklepie. A taki wieszaczek kosztuje dwieście dwadzieścia w internecie, nie wiem ile w sklepie. No ale trzeba będzie zainwestować w takie rzeczy. O, nic. Dobra, może jeszcze coś potem nagram z załadunku czy z foliowania. Albo po foliowaniu, bo nie wiem, czy się zgodzi ten znajomy, co mi będzie foliować, żeby go nagrywać. No zobaczymy. <clears throat> Nic, to do później. Zapraszamy po reklamach. <laughs> No żeby to nie było jak w Polsacie, że piętnaście minut reklam, nie? To już zależy od YouTube'a, jakie, od YouTube'a, jakie będą reklamy. Dobra, do później. Przyjechał traktor, będziemy ładować te bale.
Dobra, lecimy dalej. No już przyczepa prawie pełno. Za chwilę ją odczepia i on ją pociągnie swoim traktorem. Bo tu jest teraz droga, którą się musimy jeździć z pola do chałupy, to jest tako dość strumo w dół, wyboisto. Ja on centralnie troszkę strach z takim ciężarem się tam przemieszczać. To będzie miniaturka, jakiej jeszcze nie było. Mogłem mu trochę dalej zajechać chyba, ale to już dobra, to z drugiej strony ułoży. A będą miały byczki co, co jeść. Zawsze to jakiś zaś dodatkowy towar. Dobra. Widzimy się później, może coś przy foliowaniu nagram. Do potym. No, pierwszy raz na moim gospodarstwie foliuje się.
Tak nagrywam po jednym balu, bo muszę zaczepiać ta folia, nie? A potem oderwać. No to już nie będę szalał, nagrywam te trzy bale i tyle. Potem coś na podsumowanie. Fajnie ubite. No bo ja musiał teraz zrobić na tył takie coś do przewożenia bali. Mam taką starą ramę, co był obsypnik do kartofli, to tam dwie tulejki do spawia, kręca szpilki i by przewoził. Elegancko to idzie. No, chciałbym z tego miejsca bardzo podziękować, że mi pomogą. Bo wstępnie miał to kto inny robić, ale on ma roboty tyle, że się nie wyrabiał, ale dziękuję mu i tak, mu i tak za wszystko, bo dużo w tym roku mi też pomógł. O, i kolejny bal jedzie. No, tak odnośnie tego ramienia podnośnika, to widzieliście, jedno na traktorze założone, a drugie trzeba było dokupić. Niestety nie da się robić, jak jedno jest od drugiego dłuższe o pięć centymetrów. A to chyba celowy zabieg firmy. Jak kupujesz, to musisz od razu kupić para. Jeszcze zamówiłem wieszak lewy, bo kiedyś <laughs> widzieliście ten tani zamiennik, nie? Oryginał kosztuje dwieście złotych. Zastanawiałem się ciężko, czy nie kupić tego prawego, żeby była regulacja korbką. No ale w sumie to chyba niepotrzebne to do niczego. Jak się to jedno ustawi już na stałe, to te drugie potem się reguluje. Dobra.
Nagram, nagram wam jeszcze podsumowanie z tej sianokiszonki z owsa. Ale to już myślę jutro, bo jak widzicie, tu już światło świeci z żarówki, czyli już na dworze cima jest. Będzie tak trochę nie po kolei, ale dobra. Teraz mam za, za roboty w pieruny, więc kiedyś tam jeszcze dogram wam ta końcówka, jak to tam wygląda po robocie. Dobra, do później. No już jest jakiś czas później. Miałem wam dograć tam przy tej pryzmie, przy tych sianokiszonkach mm, e, podsumowanie, ale no jakoś roboty mam teraz masa i jakoś ku temu nie przyszła. Więc podsumowanie zrobimy tu, przy moich kuflach. <laughs> I to wygląda tak. Miałem posiote dwa hektary trzydzieści, dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści, jakoś tak. I wyszło mi z tego prawie dwanaście bali. Czy to dużo, czy to mało, nie wiem. <laughs> Ale zaś coś będzie do byków. Coś se tam pojedzą. No i co? Co tu nawijać, no? Już mamy późna godzina, a dzisiaj zażech machnął szychta. piętnaście godzin. Ostatnie czasy to na porządku dziennym. Ale zasiewy już są w trakcie, co ujrzycie też w późniejszych vlogach. Także pamiętajcie, łapki, suby, komentarze, udostępnijcie na Facebooku i na jakichś forach, czy na grupach rolniczych. I trzymajcie się. Do następnego odcinka. Cześć.